Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie. Dawno nie było żadnego filmiku z kręcenia, to troszeczkę nadrabiamy. Jakiś czas temu mówiłem Wam, że ukaże się niedługo tutorial, jak zrobić y, taką muchę, jezierówkę, belonka. Y, bardzo prosta muszka, potrzebujecie jedynie tylko haczyk, delikatny koralik, troszeczkę marabuta, w zależności od jakiego koloru chcecie. Ja akurat tutaj yy, z tego względu, że łowiliśmy na coś takiego na obozie i przynosiło to w miarę skutki, takie czarne pijaweczki z pomarańczową właśnie główką. No i teoretycznie nic więcej, aczkolwiek ja dzisiaj jeszcze wezmę troszeczkę drucika i wzmocnię nasz tułowik. No i zresztą zobaczycie, można bez tego druta, można zupełnie inne kolory marabuta, można inny tułów, można inną główkę. Kombinacji tutaj jest dosyć sporo. Zresztą pokażę Wam za chwilę. No i bierzemy się do roboty. Na początek, jak zwykle, nicią owijamy sobie cały trzonek, żeby nam się wszystko dobrze mieściło. Owijamy sobie nicią praktycznie do końca. Yy, tego, co teraz robię, nie trzeba, ale ja nie lubię, jak ta główka mi się rusza później. Nie trzeba tego tak mocno zakręcać, ale można. I lecimy niteczką sobie gdzieś tak do, do początku. I teraz tak, mamy marabucika, wyrywamy sobie z niego jakąś tam część, końcóweczkę, coś takiego. I tutaj do tego naszego końca po prostu robimy sobie taki nie za długi, nie za krótki. Musicie sobie sami to według waszych potrzeb dostosować. Jak już macie docięty ogonek, to mówię, tu jest taka moja opcja akurat z drucikiem. I ja sobie akurat dzisiaj wzmocnię drutem, czyli robimy to tak jak przy, przy każdych normalnych, klasycznych nimfkach.
Gdzieś tam ten drucik sobie owijamy, żeby nam się trzymał. I następnie będziemy sobie robić tu z dubbingu jakiegoś tam taki, jaki macie. Ja akurat mam taki czarny, czarny, czy to jest taki może ciemny fiolet, coś takiego. To nie jest taki ten peacock dubbing, taki co bym chciał, bo nie mam takiego. Miałem, ale niestety szybko wszystko się kończy. Znaczy kończy, skończyło się na obozie. Tam tych muszek dosyć dużo poszło. I tutaj ten tułów wcale nie musi być jakiś tam gruby. Robicie sobie na spokojnie ten tłowik. I później drucikiem. O, ho, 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 tego to jeszcze nie grali. Widzicie. Urwał mi się drut. Nie wiem jakim cudem. Ale dobra. Jak nie ma druta, to w tej chwili będzie opcja bez druta. Możecie sobie dowiązać. Ten drut nie jest jakiś taki bardzo potrzebny, ale tym drutem bym sobie tutaj zacieśnił troszeczkę ten mój tłowik, bo tak go nie nawinąłem specjalistycznie mocno, bo wiedziałem, że będę go jeszcze dokręcał drutem. No a drucik mi poszedł niestety. Także i tak wygląda muszka na jeziorko. Jej zadaniem jest przy zwijaniu w miarę szybkim ten marabut właśnie ma imitować rybkę welonka. Ja Wam polecam taką muszkę. Bardzo fajna. Wyczesać jeszcze dubbing. Kacper z naszej szkółki na tą właśnie czarną z pomarańczową wyciągnął miarowego leszcza na zawodach. Także skuteczność jest tej muchy. Polecam każdemu, jest bardzo prosta. No i tyle. Zostawcie łapkę w górę albo łapkę w dół, jak Wam tam się podoba. Możecie napisać jakiś komentarz, czy też łowicie na takie muszki, czy na jakieś inne stosujecie na jeziorko. Bo to nie jest jedyna mucha na jezioro, ale akurat bardzo często na takie u nas tam się łowi. I jeszcze słów kilka na temat stanowiska do kręcenia much. Będąc na obozie właśnie otrzymałem je robione własnoręcznie, <laughs> czy ręcznie, czy nieręcznie, ale jest to robione jest takie stanowisko specjalnie dla mnie. Bardzo Ci dziękuję. Jeżeli macie ochotę na takie stanowiska, to polecam Rafał Barbel Krupa. Ma również swój kanał na YouTubie o takiej samej nazwie.
Zresztą w środowisku muchowym bardzo dobrze znany. Powiem wam, że ja jeszcze nie zdążyłem tutaj oczywiście się dobrze zadomowić na tym stanowisku, bo z jednego obozu na drugi obóz, teraz na trzeci obóz. Jakoś to lato jest takie bardzo aktywne, nie rybowo, a bardziej zawodowo troszeczkę. No i widzicie, u mnie jest jeszcze gołe, że tak powiem, bo to jest moje pierwsze kręcenie na tym stanowisku, ale naprawdę rewelacja. Rewelacja, rewelacja. Bardzo fajna robota. Jeszcze raz wielkie dzięki, Rafał. I mówię, jeżeli ktoś z was by chciał takie stanowisko, to link do kanału Rafała zamieszczę w opisie, a wy możecie sobie odszukać na YouTubie albo na Facebooku Rafał Barbel Krupa. Wielkie dzięki jeszcze raz i do zobaczyska.